Dzisiaj znajdujemy się na targach poznańskich, właśnie na Poznań Games Arena, czyli tutaj mamy targi gier wideo i do stworzenia gry potrzebujemy, potrzebujemy grafika, czyli tego artysty malarza, tak, który na komputerze stworzy jakąś grafikę, także muzyka, który stworzy świetną muzykę, a oczywiście także scenariusz gry. I tutaj, czyli nasi poloniści, historycy naprawdę są bardzo potrzebni, żeby później ktoś to mógł zaprogramować, ale tutaj właśnie na tej linii, to jest na końcu, mamy właśnie dopiero technologię programowania.
W ramach Mistrzostw I T dla młodzieży mamy przygotowane stanowisko laboratoriów przyszłości, gdzie pokazujemy ćwiczenia oraz przykładowe wydruki z obszaru laboratoriów przyszłości, czyli w tym wypadku druk trzy D, mikrokontrolery oraz pokazujemy dzisiaj nowe ćwiczenie związane z radiokomunikacją. Tak naprawdę Instytut Badań Edukacyjnych zbudował w tej chwili szkołę, która ma szesnaście oddziałów w szesnastu busach, takich jak tutaj ten, który stoi. I my odwiedzamy szkołę, inspirujemy nauczycieli, że ten sprzęt, który w szkołach jest, może być wykorzystywany.